Buk zwyczajny. Nie jestem w stanie objąć go w kadrze. Jest tak wielki. Znajduje się tutaj między jeziorem Ciecz a Zamkiem Łagowskim. Potężne drzewo. Ma taką pospolitą nazwę. Zwyczajny, buk zwyczajny. Policzyłem jego średnicę rozpiętości korony i wyszło, że około trzydziestu metrów u podstawy. trzydzieści metrów, potężny pień i charakterystyczne czerwone liście. Potem zmienią barwę i, i staną się zielone, ale kiedy są młode, to na początku są czerwone. Podobno. Podobno. Ma tutaj takie stanowisko bardzo nasłonecznione, bardzo dobre warunki do rozwoju. Wokół nie ma sąsiedztwa, drzewa rosną pozostałe w pewnej odległości, czyli nie ma tak jak w lesie, że jest rywalizacja, żeby wyżej, szybciej i zdobyć jak najwięcej promieni słonecznych. To drzewo sobie tutaj rośnie samo i, i, i nie musi, nie musi konkurować z innymi. I urosło do tak ogromnych, ogromnych rozmiarów. Jest to coś niesamowitego. Nie widziałem takiego wielkiego buka. Wszystkie te, które tutaj są, a są też potężne, to jednak są, idą na wysokość i jak najbliżej, <clears throat> jak najwięcej korzystać ze słońca. A ten sobie tutaj rośnie tak w odosobnieniu i do takich ogromnych rozmiarów dorósł. Co ciekawe, pod tym drzewem nie rośnie trawa, nie ma żadnej ściółki, nie ma żadnych roślin. Promienie słoneczne się nie przebijają do ziemi, więc rośliny nie mogą wegetować. Podobne buki są w Katowicach, tylko że tam jest masa liści. Tutaj liście są chyba zamiatane stąd, żeby nie leżały. Tam też <clears throat> wygląda tak w rezerwacie bukowym w Katowicach. To chyba na Murckach jest. Też tak wygląda ziemia pod drzewami. Nie dochodzą żadne promienie słoneczne i, i nie rosną żadne roślinki. A to jest pień tego drzewa. W kadrze nie wygląda tak okazale.
Charakterystyczna jasna kora, chociaż na tym osobniku jest nieco ciemna, bo już jest wiekowa, jasna, jasna, gładka kora. A tak idzie do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. I tam jest szczyt tego drzewa. Prostopadle do ziemi rosną sobie konary. W lesie konary rosną pod kątem czterdziestu pięciu stopni do góry, żeby zdobywać światło słoneczne dla liści, a tutaj rosną prostopadle. Oprócz tego buka tutaj w tym parku zamkowym są potężne dęby, olchy, ale wszystkie inne drzewa są e, nie oddają tego majestatu i tej wielkości tego drzewa.